Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Rano, z rana. My wcześniej otwieramy, teraz o jedenastej, tak więc ja czekam na June, na Marcina. Tam jest trailer, jest Misza, Misza udziela jakiegoś wywiadu, a ja idę do pralni oddać pranie. To jest Miszy rower, motor. Tu mamy pralnię Happy Laundry. No i tak się ulica prezentuje. Tam La Dolce Vita. A tu my. June już przyszła, robi porządki, Marcin też już jest, a my z Miszą wystawiamy sprzęt na zewnątrz na sprzedaż. A Marcin coś tam sprzedaje online, bo już sprzedał, już mi pieniądze weszły, także jest dobrze. Dobrze dzień się zaczął dzisiaj. O.
Pytanie jest od klienta, czy jak wszystkie trzy noże kupi, to damy dobrą cenę, włączając w to Miszy kosę. Co proponujesz?
Ale już jest. Nie wiem, daj po dolarze zniżki na każdą. Nie więcej. Kogo my widzimy?
Nowy, nowy sklep.
Widzisz, się przekształciliśmy się.
Świetny, no. No, I don't know.
O, Marcin to kurde wprawiony. Widzicie, jak się wysuwamy? Żagle czas postawić. Wczoraj ci pozdrowienia wysłałem, bo widziałem zaraz, jak film rzuciłeś.
O, wiesz co, yy, to nie ja wrzucałem, tylko kolega wrzucał, ale dzisiaj ci odpisałem już chyba.
Kolega. Aha.
Widziałem dzisiaj. Starczy, czy dalej jedziemy?
Dalej, dalej, wysunąć. Jak już wysuwamy, to wysuwamy, nie? Żebyśmy byli pierwsi.
Ten kabel jest zahaczony, nie wiem, czy nie.
Nie bój się. O, dobra. A, no. Żebyśmy, no. Dziewczyny kupiły jakieś, nie wiem, produkty, będą gotować lunch. Ryż.
ភុយអឺត
Bo czekaj. Kupiła jakiegoś ptaka zdechłego. This is not chicken.
Bird.
Peach? Nie, I don't know what.
Not chicken, it's bird. Can fly.
Może przepiórka. Bird.
Mm.
No dobra. I ryba, i ryba. Słuchajcie, a jeszcze dziś o godzinie osiemnastej polskiego czasu przeprowadzimy live'a tu z restauracji, tak więc zapraszam, zapraszam. A póki co dziewczyny sobie robią wzajemnie masaż.
Sick and to this house. Better.
Albo mogłem powiedzieć, że są to pręgi, że June źle pracowała i dostała kilka batów.
A ja tymczasem w ramach urozmaicenia kontentu skoczę sobie na soki i nagram tam parę epizodów. A Jun wygląda coraz lepiej.
Sick, uh, no, sick and no work one month.
Jak pod pręgierzem.
<laughs> The dog that sick, sick.
No, dobra. Dobra, ja lecę.
Adam beat Adam beat me.
Because you don't work well.
Yeah, I don't work well. Yeah, stop soon because my boss beat me <laughs> too much.
Srejle call me to eat. Muzyczkę sobie puściły. Tu serial oglądają. Słuchajcie, sprzedaliśmy jednego grilla, ale ten drugi, który mieliśmy, był tutaj uszkodzony. Znaczy puściło na spawie i daliśmy go ze spawania i tak brzydko wygląda. To Misza pojedzie kupić spray, którym sobie malował motor na czarno i no i trochę tu podsprayuje. A co tu masz?
Lunch. Pyszny lunchik od żony. Dzisiaj...
No, ale widzę produkty z Polonii.
Hmm. Hmm. A skąd Polonia ma te produkty, a?
Lunch. No właśnie.
Mm, niam, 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 niam.
Wyzwanie smaku. Jak ci smakuje?
<laughs> No właśnie zauważyłem, że od jakichś dwóch dni nie mam w ogóle smaku. Nie wiem, o co chodzi.
I kichasz.
Kompletnie.
Dobra, słuchaj.
Trochę tak, trochę tak. Ale nie wiem, z tym smakiem naprawdę. Znaczy, jakby to żona oglądała, to przepyszne bardzo.
Ja... Słuchaj, ja idę, bo miałem iść na soka sobie zapodać. Idę na soka, bo w końcu nie pójdę.
Do zobaczenia. A jak wrócisz, to już będą czekały na ciebie inne napoje.
Nie, nie, panie, ja jestem na diecie teraz.
Żarcik.
Zobaczcie, jak się osłonili od słońca. U mnie też był ten problem. Ja nawet po południu otwieram, to... ale też myślałem, jakbym w dzień. Dziewczyny robią. Szefowej nie ma. Niestety, ja wiem, że ją lubicie. Tutaj można sobie zjeść bułeczki na parze, takie a la chińskie. Maszyna z Chin do generowania pary. Widzę Miszę na horyzoncie, wrócił ze sprayem. Pewnie podsprayują w międzyczasie. A ja wziąłem sok, burak, marchew i coś jeszcze, nie wiem co tam w składzie jest. Kambodża przyjechała z piwem, ale myślę, że teraz mają małe obroty. A jabłko, marchew, burak. I tak się robi mój sok. Znaczy robi, on już się zrobił. Okej, thank you.
Mam dojechać do siebie, ale już nie mogę dojechać. Wow, man, that's like... No kurwa, kupę staffu, to, to wszystko z tego? Ja zamówiłem monitor przez te, na tym, na tym loda. Zobaczę, co mi przyjdzie, bo nie mogłem kupić takiego, wiesz.
Misza jedzie po wódkę, bo, no bo wystawiam teraz też te sprawy do jedzenia. To tutaj też można na tych wysyłkowniach wódkę oferować. A już nie, nie wiem, czy mam pełne butelki, żeby zdjęcia porobić, a w ogóle no, trzeba zatowarować. Marcin był po piwa, Misza pojechał, jak mówiłem, po wódkę, bo robię zdjęcia, żeby oferować na wyjazd, na wynos, nie? Dla mnie nawet nie muszę mieć na stoku, bo mam tu obok sklep, idę, kupuję i narzucam sto procent marży i wysyłam. I oczywiście napoje te mamy na stoku zawsze, tutaj całą plejadę. Ja robię zdjęcia, Misza wrócił, pokaż co kupiłeś.
Jeszcze zostało trochę.
O, trochę zostało nawet, widzicie, pieniędzy pełny.
Po cztery.
Po cztery, pokaż, cztery takie, cztery takie, cztery takie i cztery takie. No i gitarys. Tutaj kupujemy za trzynaście i pół dolara.
A jest jeszcze Białowieża.
Wiem, ale to jest taka podróba, wiesz?
Ale to też taka...
June gdzieś była, wróciła z piwkiem.
Znaczy się teoretycznie
O, możesz zrobić zdjęcie.
Nie, no bo jest otwarta puszka.
To trzeba kurz mieć.
Poczekaj. No da, nie. Przyjechał do nas Piotr na pierogi. No i tak to zamalowanie wyszło. Tak jak widzicie, lekko widać, ale prawie nie widać, jest ok, nie? Jeszcze można to dopolerować, te, te zejście tutaj. Takie mieszadło mam ogromne do sprzedania. trzysta czterdzieści dolarów chcę za nie, i to jest praktycznie po kosztach, żeby sobie wycofać pieniądze. Bo to raczej nie będzie schodzić takie rzeczy teraz. No słuchajcie, jeszcze dokupiliśmy sobie na przykładowo piwo tajskie Chang, niektórzy lubią. Ja tu mam po prostu sklep obok i przychodzę, kupię sobie po kilka, żeby stało, ale, ale po prostu narzucam sto procent, czasem sto dziesięć, sto pięćdziesiąt procent marży. No i mamy jeszcze takie A B C mocne, które jest gorzkie, to ludziom pasuje. No i tu jest jeszcze to piwo A B C, o którym wspominałem. A B C, tak po angielsku. Bardzo mocne, ja go wręcz nie cierpię, no nie, nie smakuje mi jak nie wiem co, nie? No dobra, Marcin je lubi z Red Bullem, to mówię, i to kosztuje w sklepie dolar siedemdziesiąt. My to będziemy po trzy dolary sprzedawać. To mówię do Marcina, masz tu dolar siedemdziesiąt, tylko sobie dokup Red Bulla i poszedł po Red Bulla teraz.
Chcesz jeszcze jedno lane?
Nie, nie, to sobie ten.
Aha, ty masz cydry jeszcze.
Cyderki.
Dobra. Podać ci?
A poproszę. Objętości.
Słuchajcie, ginger beer, czyli jak jest ginger po polsku?
Imbir.
Imbir.
Imbirowe piwo, czy imbirowy cydr, on to nazywa piwem, od Michała z Nakupendy. A ty byłeś po tym, masz Red Bullka?
Proszę cię uprzejmie.
Już z Red Bullem? Ohydne te piwo.
Tak wygląda zestaw.
Najgorsze piwo, jakie w życiu piłem.
Bardzo zdrowe, bardzo zdrowe. Mówię zupełnie serio, oni piją na przykład na problemy z żołądkiem. Bo to jest mega e, korzenne, z ogromną ilością przypraw, bardzo wytrawne, gorzkie, e, ciężkie, mocne.
Gorzkie.
I też się zgadzam, że smak trudny, trudny, ale jak dodam Red Bulla...
Ale, ale co to dla ciebie?
<laughs>
Nie?
Proszę, przygotowałem ci.
Doda Red Bulla to, doda Red Bulla to będzie zdrowsze. Dobra, nieważne. Ważne są czyny odważne. Ja tu dopisuję do rachunku dwa dolary.
I jeszcze dwa za mojego A B C. No czemu nie?
Nie, no to co, no ty masz darmo. Jak się rachunku nie otwierałem.
No ja tak właśnie, <laughs> jemu.
A jemu dopisać.
To za to musi zapłacić.
No bo siedział z tobą.
Jednakowoż, prawda?
Tak.
Zaprosił.
No. Nie, nie, to ja dałem.
Ej, co wygrałem?
Od siebie. Nic. Zapytaj Drew.
Też mi się wydaje, że to jest Orkun.
No i tutaj cyderek od Michała z Nakupendy. Passion Fruit. Zapraszamy do degustacji. Jak smakuje?
Smaczne, smaczne.
Smaczny, wytrawny, nie?
Mhm, tak.
Tamten był bardziej jeszcze taki mocniejszy.
Ale, ale owocowy przy okazji, więc fajnie.
Tak, no. I naturalny, nie? A wy pamiętajcie, że dzisiaj o osiemnastej polskiego czasu live z dziewczynami. Nie wiem, może Marcin będzie. Nie, no gdzie o tej godzinie, godzina policyjna jego nie będzie. Ale dziewczyny będą u mnie jak zwykle. Tak więc robimy live'a. Dzisiaj godzina osiemnasta czasu polskiego. Pamiętajcie, wbijajcie. Jedzie rządowa piosenka antykowidowa. Rządowe pieśni antykowidowe. Słuchajcie, chłopaki siedzą tam, gadają, a ja idę zrobić rundkę moim e, motocyklem, jakbyśmy go nie nazwali, no żeby nie stał nieodpalany dzisiaj, bo to szkodzi dla silnika, gaźnika i całego oprzyrządowania.
Jakaś... Bum, bum, bum.
Dobrze powiedziałem? Że idę go odpalić. Idę się przejechać koło bloku.
Po, polecam, polecam motorek.
Dobra. Jestem u dziewczyn, jestem w okienku tutaj. Sprzęty widzę ode mnie też. Tutaj jeden piekarnik, mikrofala, to, tamto, garki. I używają, i widzicie, nawet takie do mashed potato. I to jest od nas garnek i tam jest, już nie używają aluminiowych, fajnie. A chłopaki z radiostacjami są tutaj, to nie chcę ich nagrywać, nie? Jest Israelie i tam chłopaki siedzą, nie?
Zamówiłem cztery Jägermeistry, że z chłopakami się napiję, bo to trzeba zawsze trzymać układ na dzielnicy. Zdrowie pomaga.
ចានពីរចានពីរមក ចាឲ្យចាក់មកចំណេញណាស្វាតា
Masz potato, okay? This?
Mm, go this one.
This one good.
You buy for me, okay. Thank you so much, Adam.
Uh, this is small things.
Yeah.
I wait your barbecue when you open.
Mm.
Now cannot open. So widzicie, na, teraz wszyscy na pół gwizdka otwierają. Tylko ona ma fajnie, bo do niej chłopaki przyjeżdżają, no to wiecie.
ចង់ថតរូបបានអត់ OK OK ហ៎អត់ទេថតរូប ទាំងអស់គ្នាចាមាន កៅអៅ ទេ
No. ថតបានណា Dobra, jeszcze jedna kolejeczka. To jest jet, ale jet
Yeah, cheer. That's Rovia.
na zdrowie.
Yeah.
No, no. Ale radio jest. O. Dobra. Właśnie zawołałem milicję naszą, bo mówię, ktoś mi ukradł, ktoś mi ukradł motobajka. Ja klucze zostawiłem. Dobra, to, to będę pasażerem teraz. Hello. Młoda prowadzi. No przecież, bo ja wypiłem drinka, to nie mogę. Daleko nie mieliśmy, już jesteśmy na miejscu. Okej. A już jestem, zrobiłem rundkę wokół bloku i mówię, dawno nie, nie byłem, to rundkę ten, zrobiłem dwie rundki z krótkofalówcami.
Tak?
No. Bo akurat byli chłopaki.
Ale Win ma otwarte?
Tak, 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 tak. Krótkofalowcy siedzą. Okej, wjeżdżaj, no.
Tej pracy.
Powinienem stać
Marcin leci, bo już tego musi. Tuk, tuk.
Marcin leci do dzieci.
Cześć, cześć.
Do zobaczenia. Cześć. Bye bye, bye bye.
Bierz sobie na drogę.
No właśnie, kurwa, wyciągnąłem Ankorka.
Aha, widzicie.
Yy, dla kierowcy.
Wynosi jednak. Jednak wynosi. Narka, cześć, do jutra, nie?
Co tu się dzieje? Jakiś worek wynoszą, pewnie kradną.
I steal something in the kitchen.
Nie, one kradną z kuchni. Dobra, dziewczyny poszły wynieść śmieci. O, i Misza wrócił.
Dzień dobry. E, tylko na chwilę po komputer, bo mam odcinek do wypuszczenia. Polecam, bo wpieprzam się przez dziurę w płocie na Bajkonur.
Aha.
I jest start rakiety kosmicznej, ale ten...
Aha.
E, ojciec chrzestny przekonał mnie, żeby zamknąć sam kompa i po prostu popracować u niego przy basenie.
I wracać. No dobra, no to bierz kompa i wracaj.
Mm, już nie wrócę.
Żebyś zdążył przed godziną poli... Znaczy wracaj jutro, nie?
Nie, jutro, no. Już, już bez takich szaleństw.
No dobra, tego ludzie nie wiedzą, to i, nie po... i się nigdy nie dowiedzą. Może za dwadzieścia lat.
Nie, no to, że jeździłem w gaciach po mieście przez godzinę policyjną? Okej, ale to spoko, to tylko tyle.
No.
Ułańska fantazja.
Normalnie byś nie jeździł. No ale to już nie wiem.
Zdjęcie zostaje między nami.
Mon... Inaczej, mądremu dosyć głupi i tak nie zrozumie. Dobra, niech to zostanie już między nami dalej.
Tak.
Dalsza historia.
Dobrze. Do zobaczenia w takim razie jutro, choć ojciec chrzestny zaprasza również i ciebie.
Ja wiem, że on mnie zaprasza, ale ja nie, ja mam robotę, nie?
Dobra.
Dobra.
To ja biorę robotę z tobą.
Dobra.
Gotowy.
Wyglądasz, jakbyś na Bajkonur jechał.
No. Ej, naprawdę, poznałem na tym Bajkonurze takiego patopodróżnika Andrzeja.
To chyba...
To jest taki stary mistrz.
Ale słuchaj, to będzie w następnym odcinku u ciebie.
I to będzie u mnie o osiemnastej, czyli za chwilę. To z polskiego.
Czyli już było, bo ja to jutro wrzucam, to co dzisiaj nagrywam.
Tak, to bardzo polecam.
No, poglądajcie przez...
To jest człowiek, jak, jak mu zamknęli granicę, to szedł z buta z Iranu do Anglii, nie?
No, przez autostopem na koniec świata. O.
To jest.
Tym razem motorem na sto trzydzieści sześć. Nie jara. Od pierwszej kopki. Poszedł. Misza pojechał, Jun poszła, kolega też już jedzie. Cześć, trzymaj się!
Na razie.
Narka. Zamykamy. Kłódkę mi daj. Okej.
Już dziś nie ma prawa nikt wejść i wyjść do rana. Także na tym kończymy ten odcinek. Słuchajcie, wbijajcie na mojego Instagrama, super zdjęcia wrzucam, różne takie sprawy. Nie wiem, czy to jest problem pokoleniowy, że dużo moich widzów nie może nie ma Instagrama, ale wbijajcie, zawsze reklamuję. Raport podłoga z podłoga państwa, podłoga środka, raport z państwa środka. Wbijajcie, oglądajcie też filmy archiwalne. Ja miałem dużo fajnych akcji w Chinach. Jeżeli nie wrzucam filmu, czy chcecie więcej filmów, pooglądajcie filmy archiwalne, szczególnie z Chin namawiam, ale są też filmy z Laosu, z Tajlandii, z Wietnamu, z Indonezji oraz z innych krajów regionu, których już może nie wspomniałem. I łapka w górę, komentarz i do następnego odcinka. Pozdrawiam, cześć! Ja już byłem pewien, że ona śpi, ja byłem pewien, że ona śpi. Zobaczcie, co ona sobie za maseczkę zrobiła. Sobie. No, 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 no. Oglądam moje starsze wideo, a ten, a Srele przyniosła rybę. No to zjemy rybę na noc. Jest, okej. No nic. Dobra, słuchajcie, ja idę spać. Gekony sobie tutaj szaleją. Widzicie, jeden tutaj. Drugi jest... Gdzieś mi uciekł. Jest ich tu kilka. O, drugi jest tam. Gekon. Dużo ich jest w ogóle tutaj. Ale to dobrze, bo one wygryzają wszystkie komary i inne sprawy.